Mandatu radnego Rady Gminy Karnice stawiam wniosek formalny o wniesienie do punktu 16 tego porządku punktu dyskusja. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem? Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, no przecież ustaliliśmy porządek obrad na samym początku.
Ale chwileczkę, ale Rada Gminy może wprowadzić poprzez swoją decyzję zmianę w porządku, prawda? Może. Może?
No może, pewnie.
No, ciebie się nie pytałem akurat.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku mojego w sprawie wniesienia do porządku poprawki w postaci wolnych wniosków, przepraszam, dyskusji?
To moim zdaniem
Proszę o podniesienie ręki.
9, 9.
Kto jest przeciw?
Nie ma.
Kto się wstrzymał?
Nie ma. 1.
Dziękuję. Do punktu 15 projektu, przepraszam, 16 porządku obrad. Po złożeniu wyjaśnień przez pana Tomasza Chojnowskiego proszę o wpisanie podpunktu dyskusja. Rady Gminy Karnice 16 grudnia 2013 roku do Zachodniopomorskiego Urzędu Wojewódzkiego w Szczecinie wpłynęło pismo, w którym skarżący sygnalizują możliwość naruszenia przez radnego pana Tomasza Chojnowskiego zakazu sformułowanego w artykule 20 działalności gospodarczej lokalu przy ulicy 17 w Cerkwicy, stanowiącą własność gminy Karnice. Zdaniem skarżących uchybienie wyżej wymienionemu przepisowi mogło także nastąpić z uwagi na reprezentowanie przez radnego małżonki, która także prowadziła działalność gospodarczą w gminnym lokalu w Cerkwicy. Sankcją za naruszenie ustawowego zakazu łączenia mandatu radnego z wykonywaniem, przepraszam, określonych w odrębnych przepisach funkcji lub działalności radny swoim działaniem określonych przez prawo. Wobec powyższego oddaję panu głos, panie radny Chojnowski.
Dziękuję. Wobec tutaj przedstawionych dwóch punktów mam tyle do powiedzenia oświadczenia, że nie prowadziłem działalności gospodarczej z wykorzystaniem mienia komunalnego gminy Karnice. Jeśli chodzi o pełnomocnictwo, nie byłem pełnomocnikiem podmiotu, który prowadził działalność na mieniu komunalnym. Jeśli chodzi o odniesienie się do tego artykułu, same stwierdzenie, że byłem pełnomocnikiem i tak dalej, to był zwrot retoryczny na potrzeby informacji prasowej. Nie ma to odzwierciedlenia formalno-prawnego. Nigdy nie byłem przedstawicielem formalnym i prawnym podmiotu, który prowadzi moja małżonka. Dziękuję.
Dziękuję. Prowadzenia dyskusji. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Pan radny, przepraszam, panie radny, sekunda, pan radny Kolanek, proszę.
To znaczy, trzeba postawić pytanie, w którym momencie pan Chojnowski kłamie? Czy dzisiaj, tu teraz, czy w gazecie się wypowiadając? Gdzie jest prawda?
No chcielibyśmy to usłyszeć.
Dziękuję. Pan radny Chojnowski, proszę bardzo.
Ja tylko chciałem jedną rzecz, taką uwagę, czym zaskarbić sobie taką jakąś wyjątkową sytuację, że akurat w mojej kwestii się dyskutuje w tym temacie, a w innych podobnych tej dyskusji nie było. Dziękuję.
Ale pan, ja przepraszam, ale tutaj radny Kolanek zadał pytanie, więc może by pan tutaj.
Nie mam nic do sprostowania.
Dobrze, dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos w tej sprawie? Proszę bardzo, pan radny Chojnowski.
Ale to rozumiem, że do wszystkich uchwał tych trzech mogę zająć stanowisko, tak? No bo tak na to wychodzi.
No możesz.
Pan chyba nie słucha słowa radnego.
No jak nie słucham? No to wtedy dyskusji nie było, a teraz jest dyskusja?
Ale panie radny, pan proszę nie zajmować w tym momencie. Proszę zadać pytanie, które pan chciał, to dziękuję.
No to nie ma pytania.
Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze? Proszę bardzo, pan radny Stawicki.
Szanowni Państwo, <clears throat> działając w ten sposób, jak my dzisiaj działamy, to tylko powiem, może zacytuję tutaj pana posła Leszka Millera, przewodniczącego SLD. Niedługo nasza Rada przegłosuje taki to projekt uchwały, że w lipcu będzie padał śnieg. Nie wiem, czy pan wójt ma w budżecie zaplanowane pieniądze na odśnieżanie naszej gminy. A w
Co, nie czytał pan budżetu?
grudniu, ja panu nie przerywałem, panie wójcie. A w grudniu
Nie no, jestem zdziwiony, że radny nie wie, co jest w budżecie. To jak pan głosował?
Budżet uchwalony.
Panie Przewodniczący, proszę o uporządkowanie dyskusji.
Proszę panowie, ale również proszę nie zgodzenia. A pana Stawickiego proszę do rzeczy.
A następny projekt uchwały, który za chwilę Państwo złożycie, to będzie taki, że w grudniu powinny być wakacje letnie, a temperatury sięgać 30 stopni Celsjusza.
Głos pan radny Bereżański, proszę.
Panie radny Tomku, twierdzi pan, że pan nie pracował. No niestety, ile razy będąc w ośrodku po recepty dla już nieżyjącej mamy, no niestety pan tam pracował, recepty wypisywał, i przebywał pan jako pracownik, rejestrował i wszystko. No a twierdzi pan, że pan tam nie pracował. Dziękuję.
Dziękuję.
Mogę odpowiedzieć?
Proszę bardzo.
Proszę pana, trzeba odróżnić dwie rzeczy. Wykonywanie usług na rzecz podmiotu innego, a praca na mieniu gminy. To są dwa inne pojęcia, tak? Że ja tam byłem, wykonywałem pewne usługi, to nie jest tym tożsamym, że ja pracowałem na mieniu gminnym. Ja wykonywałem usługi innemu podmiotowi, który rzeczywiście, czyli mojej małżonce, która rzeczywiście podejmowała Mienie komunalne tak zwane, tak? Z tym, że małżonka się inaczej rozliczała i ja się rozliczałem. To były dwie osobne, różne działalności, więc nie ma w ogóle zbieżności w tym. Dziękuję.
Może pan Stawicki czyta coś, ale nie bardzo rozumie, co czyta. Proszę przeczytać artykuł 24f. On wyraźnie mówi, że prowadzenie działalności musi być połączone z pewną decyzyjnością. Tak? Ktoś, kto uczy w szkole, nie jest osobą decyzyjną. To już dyrektorem szkoły nie może być radny. Natomiast nauczyciel jak najbardziej, tak jest we wszystkich radach, nie ma konfliktu, nie może być dyrektorem szkoły nauczyciel, tak? Który jest jednocześnie radnym.
Ad vocem, panie przewodniczący.
Także proszę czytać przepisy i proszę je rozumieć i nie mówić głupot, tak?
Panie przewodniczący. Panie przewodniczący.
Może być radny pracownikiem przedsiębiorstwa, które wykonuje coś na mieniu gminnym, o ile nie jest członkiem zarządu tej firmy bądź jej dyrektorem.
Proszę nie przeszkadzać.
Nie może być osobą decyzyjną.
Panie przewodniczący.
Dziękuję. Pan radny Szydlik.
Czy Tomasz Chojnowski był osobą decyzyjną w ośrodku zdrowia?
Pan radny Szydlik, proszę. Ale proszę nie przerywać tutaj, tak? Pan radny Szydlik.
Czy ja właśnie chciałem się odnieść do zapytania pana przewodniczącego Bereżeńskiego. No właśnie o to chodzi, co tu powiedział kolega Stawicki. Przecież gdy nawet wypisywał te recepty, to nie był osobą decyzyjną, tak jak to pan wójt powiedział, w działalności gospodarczej.
Ja słuchałem.
I to jakby odpowiedź na pana pytanie.
Przejdziemy do podjęcia uchwały nr 29 przez 300 łamane przez 2014 Rady Gminy Karnice z dnia 25 stycznia 2014 roku w sprawie stwierdzenia wygaśnięcia mandatu. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem proponowanej treści uchwały, proszę jest o podniesienie ręki.
Nie ma.
Kto jest przeciw?
10, 11, 12.
Kto się wstrzymał?
Nie ma.
Kto z Państwa nie głosował?
Ja nie mogę głosować w swojej sprawie.
Głosował. A otóż mi uciekł matematyczny.
Możesz powiedzieć. Nie mogę pisać o swojej sprawie.
Dwóch radnych głosowało, czyli tak się zgadza, dobrze.
Nie.
Pasuje.
Stwierdzam, że uchwała nr 29 przez 300 przez 2014 Rady Gminy Karnice nie została podjęta.
A ja głosowałem, bo za głupotą trzeba.
Ni wyżyna, ni nizina, ni krzywizna, ni równina. Taka gmina. Ani piasek, ani glina, tylko krzaczek i olszyna. Taka gmina.
Ani pomu, ani młyna, krzyż, chałupa i krowina. Taka gmina.
Od komina do komina wiatr hula, deszcz zacina.
Taka gmina.
Taka gmina, taka gmina.